Hej, witam Was. Dzisiaj chciałem nakręcić odcinek na temat szkodników, które na pewno, może nie wszystkie, ale na pewno któreś Wam się przytrafią przy cytrusach i jak ja z nimi walczę. Są to informacje z mojego doświadczenia. Możecie znaleźć jakieś inne sposoby na to też w internecie. Także um, zaznaczam, że są to moje, z mojego doświadczenia informacje zawarte. Jeśli chodzi o um, szkodniki, które Wam się e, mogą przytrafić na cytrusach, no to możemy je podzielić na um, takie dwie grupy. Jedne to bardzo mobilne e, i mało mobilne. Więc może zacznijmy właśnie od tych e, bardzo mobilnych, bo to są takie, które najczęściej się też przytrafiają. E, Numerem jeden oczywiście to jest przedziorek. Szansa, że przedziorek Wam się nie trafi na cytrusie, jest naprawdę nikła. On się pojawia w cudzysłowie z powietrza, więc nie musi być przytargany powiedzmy z inną rośliną ze sklepu. One są lekkie i potrafią się latać powiedzmy w swojej pajęczynie, więc potrafią Wam się powiedzmy pojawić w jakimś pomieszczeniu, gdzie wcześniej nie mieliście przedziorka. Jak z nim walczyć? Przedziorek jest bardzo upierdliwy. Tutaj może zgrupujmy razem przedziorka i mszycę, bo walka jest podobna. Mszyca też Wam się może tak po prostu pojawić, chociaż najczęściej na wiosnę tylko. W każdym bądź razie, jeśli chodzi o mszyce i przedziorki, ja używam od Targeta. Tutaj takiego preparatu, nie jest to reklama, to jest po prostu coś, co używam, co mogę Wam polecić. Um, także um, takie e, trzy opryski powinny Wam pomóc. Ważne jest właśnie, żeby, żeby zrobić te trzy opryski w odstępie powiedzmy pięciu do siedmiu dni, dlatego że taki jeden oprysk e, pozbędzie się większości przedziorka, ale jajka jeszcze zostają, które się potem wyklują i, i znowu macie tą plagę. Ważne jest tutaj, żeby spryskać całe powierzchnię liścia z dołu i góry, tak żeby aż praktycznie kapało z tego, żeby te przedziorki po prostu się przykleiły. Jest to środek na bazie oleju i, i zakleja powiedzmy te przedziorki, że nie mogą się ruszać lub ewentualnie nie mogą oddychać. Także mogę Wam polecić ten środek. Czasami się pytacie, co ja jeszcze kupuję. Ja to taki jeszcze niemiecki środek kupuję. Um, może jest jakiś odpowiednik w Polsce też taki sprzedawany. Jeśli coś takiego widzicie, też mogę Wam polecić. Um, ale ten Target jest zdecydowanie dobrym środkiem, więc e, trzy, trzy takie opryski powinny swoje zrobić. E, następnym takim szkodnikiem po przedziorkach i mszycach to ziemiórki. E, są to takie małe muszki, które Wam e, tutaj będą latały przy cytrusie, ewentualnie ich larwy będą chodziły w ziemi.
Można to spsikać chemią, czyli tam, czy tam powiedzmy podlać bryłę taką chemią. Ja staram się chemii nie używać, więc mogę Wam tylko powiedzieć, że taki plaster lep też takie coś um, um, pozbędzie się takiego właśnie um, takiej ziemiórki. Ważne jest tylko tyle, żebyście mieli tego wystarczająco. Przynajmniej na co drugiej roślinie, najlepiej przy każdej roślinie dać taki plaster i te dorosłe e, ziemiórki będą wyłapane i nie będą mogły złożyć więcej jajek. Trochę to potrwa, ale w końcu się tego pozbędziecie i nie będziecie musieli stosować chemii. Jeśli chodzi o mało mobilne e, cytrusy, cytrusy, e, szkodniki, e, czyli tarczniki, czerwce i welnowce, no to e, najczęściej e, pojawiają się, jeśli trzymacie cytrusy w domu, to pojawiają się mm, po zakupie jakiegoś cytrusa ze sklepu, który ma je na sobie i one się po prostu rozwijają i e, jeśli rośliny są blisko, to po jakimś czasie są w stanie przejść na inną roślinę, ale ogólnie są mało mobilne, dlatego jest tak ważne, jak to e, już w moim odcinku, e, link u góry, e, pierwsze kroki, jakie powinniście e, e, zrobić podczas zakupu nowego cytrusa, to właśnie jest kwarantanna i oględziny takiego cytrusa, bo jeśli właśnie macie takie mało mobilne um, szkodniki, to można się ich naprawdę szybko pozbyć. Um, jeśli je już macie, ja um, pierwszy usuwam je mechanicznie. E, jeśli się brzydzicie, możecie wziąć jakąś rękawiczkę lub chusteczkę i po prostu je wszystkie tam e, e, zniszczyć, które zobaczycie, i potem wystarczy je raz spsikać. Tutaj macie na właśnie tarczniki um, środek. Ten tutaj też jest na czerwce. Ogólnie na welnowce też pomaga. Też tym spsikiwałem welnowce lub ewentualnie tym moim niemieckim środkiem. I jeśli je e, wypatrzycie, e, pozbędziecie się ich, potem raz spryskacie, to u mnie to całkowicie wystarczało, już więcej ich nie miałem. E, tarczniki są tu troszeczkę bardziej upierdliwe, e, to musicie naprawdę jeszcze co jakiś czas patrzeć sobie na liście. One są najczęściej właśnie tutaj w środku, e, najczęściej u góry, albo czasem też to na dole, właśnie tutaj przy środku liścia. To po prostu paznokciem strapać i też chociaż dwa razy tak spsikać przy tarcznikach i powinno być z głowy. Jeśli macie małą roślinkę, taką kompaktową, jeszcze jest jeden sposób. Um, możecie zobaczyć też w odcinku, który w opisie będzie, to jest pod tytułem niekonwencjonalny sposób walki z przedziorkiem bodajże na tarczniki. Ogólnie na wszystkie szkodniki będzie to działało.
Każdy szkodnik musi oddychać, więc możecie po prostu tą koronę zanurzyć do wody i je udusić. Musicie to powtórzyć, ponieważ jaja przetrwają, ale wtedy bez żadnych, żadnej, żadnych środków na te szkodniki będziecie mogli się ich pozbyć. U mnie to zadziałało, tylko warunek jest taki, że albo macie tylko jednego małego cytrusa, albo macie same małe cytrusy, że u wszystkich będzie można to zrobić, bo nic wam to nie da, jeśli małego cytrusa tak zrobicie, a obok będzie stał duży, którego nie jesteście tak w stanie zanurzyć, bo po prostu z tego dużego cytrusa potem wszystko przyjdzie do tego małego. Także pamiętajcie, że taka walka ze szkodnikami, tymi e, bardzo mobilnymi, no to trzeba praktycznie wszystkie cytrusy, które macie, <clears throat> e, spsikać, e, żeby się tego pozbyć i konsekwentnie trzy razy musicie to zrobić, bo jeśli tego nie zrobicie, to szybko będziecie mieć znowu taką plagę. Jeśli wam się przytrafi jakiś um, um, mało mobilny um, e, szkodnik, jak czerwce lub um, welnowce, zobaczycie dopiero po jakimś czasie, po zakupie jeszcze tego nie zaobserwowali, dopiero po jakimś czasie, one są tak mało mobilne, że możecie odgraniczyć tego cytrusa, który je ma i ewentualnie te najbliżej graniczące z nimi gdzieś na bok i możecie wtedy walczyć tylko na tych, jeśli nie zaobserwujecie tego na innych cytrusach. Ogólnie nie jest ciężka walka z czerwcami i wełnowcami. Także pozdrawiam i powodzenia w walce ze szkodnikami.